Witam Was wszystkich serdecznie. W kolejnej prognozie pogody omówimy sobie sytuację, jaka będzie w nocy ze środy na czwartek i w czwartek, więc wybiegamy trochę do przodu, ale jeszcze przed tym frontem atmosferycznym. Zanim to jednak nastąpi, mamy bardzo ładne zdjęcie meteoprognoza.pl, zdjęcie zachodu słońca z Krakowa. I to, co jest tutaj bardzo ważne, piękne mgły. Te mgły, no one wyglądają fantastycznie z góry, szczególnie z jakiegoś miejsca takiego wyższego bądź z drona. Prima sort. Ale jeżeli jesteśmy właśnie tam gdzieś na dole, to możemy powiedzieć, że ta pogoda jest do kitu. No i faktycznie te mgły w ostatnich dniach dosyć mocno, dosyć długo trzymały. Kolejny zgniły wyż był, wyż Klemens. No i teraz wcale nie lepiej, bo mamy front atmosferyczny, który wędruje z zachodu na wschód. Jeśli chodzi o jeszcze jedno takie bardzo fajne zdjęcie, no to tutaj mamy informację o tym, że pierwszy raz tego sezonu pojawiły się w Bieszczadach lodowe włosy. Fotografia EVS. Jeżeli ktoś z Was wie, jak powstają lodowe włosy, czym one są, napiszcie w komentarzu, ja sobie chętnie poczytam, a potem oczywiście będziemy to dalej omawiać. Natomiast my przechodzimy teraz do sytuacji, jaka jest w Europie. Co tutaj nam się dzieje nad Europą? Mamy fronty atmosferyczne związane z niżem Ute. Te fronty atmosferyczne już od dłuższego czasu znajdują się tutaj właśnie na tym obszarze. Nie, teraz kolorem nie zaznaczam, jaki to jest front, tylko ogólnie zwracam uwagę, że tutaj właśnie na tym obszarze te fronty atmosferyczne występują. Może w ten sposób będzie łatwiej. Te fronty atmosferyczne są zablokowane między wyżami. Między wyżami Klemens, który znajduje się tutaj w tym miejscu na wschodzie, i między drugim wyżem, który znajduje się na zachód od naszych granic. Więc te fronty atmosferyczne znajdują się między innymi nad Polską. Tutaj też mamy niż, który powoli będzie zanikał. No i taką pogodę będziemy mieli jeszcze właśnie w kolejnych godzinach i również w kolejnych dniach do piątku, kiedy będziemy mieli wędrówkę niżu i kiedy oraz frontu atmosferycznego i kiedy sytuacja się oczywiście zmieni. My przejdźmy tutaj do Europy i sprawdźmy, jak sytuacja będzie wyglądała w czwartek, bo nas interesuje czwartek. W przypadku czwartku tutaj na razie jeszcze bez większych zmian, dla Polski przynajmniej, bo będziemy mieli cały czas wpływ wyżu na wschód od naszych granic, który będzie bardzo mocno dominował. Będziemy mieli cały czas kolejny niż genueński, dla nas mało istotny, ale dla Grecji zdecydowanie bardzo istotny, ponieważ tutaj będziemy mieli znów intensywne opady deszczu. To są te opady deszczu, które też wam mówiłem o nich w którymś z materiałów, że tamta akumulacja opadów będzie duża. Nad Azorami kolejny wyż. Te wyże oczywiście będą połączone tutaj takim obszarem, takim wałem podwyższonego ciśnienia, no i bardzo głęboki niż znajdujący się na wschód od Islandii i z tym wyżem związana będzie oczywiście tutaj zatoka niskiego ciśnienia, która wytworzy kolejny niż i ten niż właśnie przyniesie nam tą ciekawą, jakże bardzo sytuację pogodową w piątek. Ale my tutaj na razie się zajmujemy oczywiście czwartkiem. W czwartek, jeśli chodzi o temperatury, będzie tutaj bez większych zmian. Cały czas chłodne powietrze, wyż będzie podsyłał delikatnie do nas, ale to tak bardzo delikatnie, z racji tego, że ten wyż będzie dosyć daleko, no to te chłodne powietrze aż tak mocno do nas nie będzie docierać. Zupełnie inaczej sytuacja będzie wyglądała na zachód od naszych granic, ponieważ wyż będzie pchał ciepłe powietrze na północ w kierunku Wysp Brytyjskich, a tam te ciepłe powietrze zostanie pociągnięte przez niż, więc no za niedługo do nas to ciepłe powietrze dotrze. Nastąpi wyparcie tych dwóch mas powietrza, znaczy zetknięcie i wyparcie tej chłodnej masy powietrza i tu będziemy mieli również opady śniegu. I śnieg właśnie, ale się nad tym nagadałem, ale tą sytuację warto tutaj było oczywiście omówić. Moi drodzy, zaczynamy oczywiście od sytuacji pogodowej, jaka będzie w nocy ze środy na czwartek. I tutaj, jeśli chodzi o Polskę, bez większych zmian, a więc zachmurzenie prawie w całym kraju. W Polsce przede wszystkim zachodniej będziemy obserwować opady deszczu, które z godziny na godzinę będą zanikać. Będziemy również obserwować centrum tego niżu. Natomiast to, co jest najbardziej dla nas istotne, to jest zetknięcie się tych tutaj dwóch mas powietrza, trochę chłodniejszego na wschodzie, trochę cieplejszego na zachodzie i tu na obszarze właśnie Polski Wschodniej, tych wschodnich województw będziemy mieli dosyć trudną sytuację, ponieważ tutaj może być ślisko, może być dosyć niebezpiecznie. Natomiast jeśli chodzi o opady śniegu, to opady śniegu cały czas w Bieszczadach, w Tatrach, w Sudetach. Również ten śnieg może popadać. W nocy temperatury najniższe w Sudetach do minus 6, minus 8 stopni Celsjusza, w Tatrach w wyższych partiach oczywiście. I na wschodzie kraju, właśnie tam, gdzie będą te opady mieszane, tam, gdzie będzie padał deszcz ze śniegiem bądź deszcz. Temperatury tam będą najniższe od minus 2, przepraszam, do 1 stopnia Celsjusza. Polska centralna, północna od 1 do 3 stopni Celsjusza, a nad morzem z 6 albo 7 stopni Celsjusza, więc tam się wesoło bawią. Do tego nad morzem silniejsze porywy wiatru do 40 km na godzinę, na pozostałym obszarze od 10 do 20 km na godzinę. Przejdźmy, moi drodzy, do czwartku. W czwartek ten niż ze środy już się nad Polską zupełnie wypełni. Ciśnienie nam wzrośnie, szczególnie w Polsce tutaj południowo-wschodniej, ale nadal to będzie ciśnienie rzędu 1024, 1024 bądź 6 Hektopaskali, najniższe będzie w Polsce północno-zachodniej. Tu zacznie spadać z racji tego, że zatoka niskiego ciśnienia zacznie się do nas dopiero zbliżać. W czwartek podobna sytuacja jak w nocy, a więc na zachodzie kraju opady deszczu, przechodzące w opady deszczu ze śniegiem i śniegu, przy czym to nie będą duże ilości opadów deszczu. To będzie raczej mrzawka, która będzie zmieniała się w taki bardzo słabo pruszący śnieg. W Polsce wschodniej nadal będziemy mieli taką sytuację styczną między właśnie tym chłodniejszym powietrzem i cieplejszym i tu znów w dzień mogą pojawić się opady marznącego deszczu, deszczu ze śniegiem bądź śniegu. Ja tu biorę jeszcze pod uwagę góry, biorę przede wszystkim południe województwa małopolskiego, z racji tego, że tam również może być dosyć niebezpiecznie pod tym kątem i szczególnie na terenach podgórskich te opady mogą nam zamarzać, więc tutaj warto na to też zwrócić uwagę. Temperatury w dzień, mimo tego, że to będzie dzień, nie wzrosną nam za bardzo na wschodzie, szczególnie województwo podkarpackie, województwo lubelskie z temperaturami poniżej zera, od minus 3 do 0 stopni Celsjusza. Zrobi się chłodno również w Polsce centralnej, północno-zachodniej, szczególnie w godzinach popołudniowych i wieczornych od minus 2 do 0 stopni Celsjusza. Przy gruncie te temperatury będą jeszcze niższe, minus 3 do minus 4 stopni Celsjusza. Cóż dalej? Jeśli chodzi o porywy wiatru, od 10 do 30 km na godzinę nad morzem, szczególnie w okolicach Władysławowa 30 do 40 km na godzinę. No i jeszcze musimy się przyjrzeć kolejnym dniom. W piątek wędrówka frontu atmosferycznego, ciepły front atmosferyczny wędrować będzie z zachodu w kierunku wschodnim, nieść będzie oczywiście ocieplenie, ale zanim to nastąpi, no to będziemy mieli opady deszczu ze śniegiem, śniegu, w sumie wszystko będzie padać z nieba, będzie bajlando na drogach, więc tutaj bardzo trzeba uważać. Temperatury na wschodzie przed frontem atmosferycznym od 0 do 2 stopni Celsjusza, na zachodzie lato nadeszło od 6 do 8 stopni Celsjusza, ale porywy wiatru za to jakie? W Polsce południowej do 120-130 stopni Celsjusza, puknijcie się, od 120 bądź 130 km na godzinę, również w Zatoce Gdańskiej, w okolicach Koszalina 70, 80 do 90 km na godzinę, a więc będziemy mieli obszary, gdzie będzie wiało naprawdę srogo, podczas gdy w Polsce centralnej od 40 do 50 km na godzinę. Sobota to jest kolejny dzień z bardzo złą pogodą. Front atmosferyczny, ten ze śniegiem już przejdzie sobie, przyjdzie drugi, już tym razem z deszczem. Deszcz będzie padał prawie w całym kraju, w dodatku temperatury nadal na wschodzie i na północy niezbyt wysokie, od 4 do 5, 6 stopni Celsjusza, ale za to w okolicach Lubania nawet 8 do 10 stopni Celsjusza, więc tam zdecydowanie cieplej. No i znów bardzo silne porywy wiatru, tym razem tylko w górach, od Z 80 do 100-110 km na godzinę, podczas gdy w Polsce centralnej i północnej te porywy wiatru będą zdecydowanie słabsze.